Książę blady był jak ściana. Miał napady dzikiej złości, bo w Krakowie wieść buchnęła, smok osiedlił się na włości. Smok rzecz nie jest taka straszna. Dobrze mieć takiego zioma, co postrachem będzie wszystkich, tak od paszczy do ogona. Na początku było ślicznie, wielkie rauty, powitania, jakiś odczyt w bibliotece, dwa wywiady, trzy śniadania. Potem przyszły deklaracje o pomocy i współpracy. Smok otworzył 4 firmy, dając ludziom dużo pracy. Książę aż z radości skakał, widząc jak mu kiesa rośnie, a co w zamian, drogi smoku? Mówcie szybko, mówcie głośniej. Tu smok spłonił się leciutko, oczy dostał niby świce. Raz w miesiącu przy niedzieli dostarczajcie mi dziewice. Książę pobladł, strachem zdjęty, lecz umowa to umowa i wysyłał mu panienki, nie chcąc z kasy rezygnować. Tu się w prasie podniósł tumult, że nam dobra wyprzedają. Może nasłać nam skarbówkę, pewnie coś na niego mają. A skarbówka jest bezradna, paragrafu nie ma, bratku. To kapitał zagraniczny, on zwolniony jest z podatków. Więc zwołano posiedzenie, by się pozbyć tego gada. Wszystko będzie uwzględnione, nawet bardzo głupia rada. Choć pomysłów było wiele, żaden się nie trzymał kupy, jeden głupszy od drugiego można rozbić o kant dupy. Aż tu się pojawił znikąd tęgi młodzian, sroga brewka. Ja mam sposób na to bydle, a nazywam się Dratewka. Jak powiedział, tak i zrobił. Wnet barana przysposobił, do środka napchał siarki, dwie kiełbasy, 4 skwarki, potem szybko wsiadł na konia i zostawił to na błoniach. Smok zobaczył tego gifta i pomyślał, nowa opcja. Książę wysłał mi podarek, pewnie w grodzie jest promocja. Ledwie zeżarł, ledwie mlasnął, coś go pali w niebogłosy, w brzuchu ogień ma okrutny, aż mu z klaty wyszły włosy. Więc do rzeki szybko bierze, by ugasić, co go pali. Wtem huknęło coś jak mina, biedny smok nam się rozwalił. Morał. Gdy chcesz chronić to, co rzadkie, a dokoła moc cymbałów, to nie wpuszczaj nigdy więcej zachodniego kapitału.